Czy zdarzyło Ci się kiedyś zanurzyć w maratonie filmów o manifestacji na YouTubie? Zaczynasz od wideo o samodoskonaleniu, potem przechodzisz do inspirujących wykładów Neville'a Goddarda, następnie do wglądów Boba Proctora na temat zmian paradygmatów, a na końcu docierasz do transformujących medytacji dr Joe Dispenza. Każdy film napełnia cię nadzieją i entuzjazmem, ale po ich obejrzeniu dochodzisz do niepokojącego wniosku: nic się nie zmieniło. Dlaczego? Ponieważ samo oglądanie nie prowadzi do transformacji. Dziś przerwiemy ten cykl i odkryjemy, co naprawdę robi różnicę. Czego tak naprawdę brakuje, gdy oglądasz filmy o samodoskonaleniu i nie widzisz rezultatów? Jak praktyka inkorporacji może przekształcić Twoje wizualizacje w rzeczywistość? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak trudno przekształcić wiedzę w działanie? Jakie uczucia powinieneś wywoływać, aby Twoje manifestacje stały się realne? Dlaczego przejście od niepokoju do pewności jest kluczowe dla skutecznej manifestacji? Oglądanie filmów o manifestacji może być fascynujące. Wydaje się, że robimy postępy, absorbując te wszystkie informacje, ale twarda prawda jest taka, że bierne oglądanie to nie to samo, co działanie. Stajemy się słuchaczami słów, ale nie praktykantami. Aby naprawdę przekształcić swoje życie, niezbędne jest wprowadzenie w życie nauk, których się uczymy. Klucz tkwi w praktycznym zastosowaniu, a nie tylko w konsumowaniu treści. Zacznij stosować to, czego się uczysz. Zintegruj te koncepcje ze swoją codzienną rutyną. Kiedy poznasz prawo założenia, nie ograniczaj się do intelektualnego zrozumienia. Żyj nim. Przyjmij stan swojego pożądanego rezultatu i w pełni go wciel w życie. Wyobraź sobie, że jesteś w Chicago, ale pragniesz być w Miami. Zamiast tylko marzyć na jawie o słonecznych plażach i tętniącym życiem nocnym, wyobraź sobie, że jesteś w hotelu nadmorskim w Miami. Poczuj piasek pod stopami, usłysz dźwięk fal i poczuj zapach słonej wody morskiej. Przekształćmy tę wiedzę w działanie i wprowadźmy prawdziwą zmianę. Abyśmy mogli kontynuować tę podróż razem, polub ten film, zostaw komentarz, dzieląc się swoimi doświadczeniami z manifestacją i jak planujesz wprowadzić te nauki w życie. Twoja interakcja pomaga nam tworzyć więcej treści, które naprawdę robią różnicę. Razem możemy przekształcić wiedzę w siłę i aspiracje w rzeczywistość. Przekształćmy tę wiedzę w działanie i wprowadźmy prawdziwą zmianę. Praktyka inkorporacji wykracza poza prostą wizualizację. Według Neville'a Goddarda, aby zamanifestować swoje pragnienia, musisz żyć nimi mentalnie, jakby już były rzeczywiste. Kiedy Goddard sugerował, aby ktoś spał w domu swoich marzeń, nie mówił tylko o wyobrażeniu sobie tego domu. Chciał, aby ta osoba naprawdę doświadczyła w swoim umyśle uczucia, jakby już tam mieszkała.
Wcielanie swoich pragnień oznacza głęboką integrację ich z Twoim jestestwem. Na przykład, jeśli pragniesz nowej kariery w technologii, nie wystarczy wyobrazić sobie pracy w firmie technologicznej. Poczuj podekscytowanie pierwszym dniem pracy, satysfakcję z rozwiązywania skomplikowanych problemów i radość z współpracy z innowacyjnymi umysłami. Ta metoda intensywnie angażuje Twoje emocje, sprawiając, że doświadczenie staje się bardziej namacalne i przekonujące dla Twojej podświadomości. Kiedy Twoja podświadomość wierzy, że już żyjesz wymarzoną rzeczywistością, zaczyna dostosowywać Twoje działania i możliwości, aby uczynić to realnym. Aby skutecznie praktykować inkorporację, stwórz spokojne otoczenie, w którym możesz się zrelaksować i skupić. Usiądź lub połóż się, zamknij oczy i oddychaj głęboko, aby uspokoić umysł. Wyobraź sobie swoje pragnienie w szczegółach, ale co ważniejsze, skup się na uczuciach związanych z jego spełnieniem. Jeśli chcesz przeprowadzić się do Paryża, poczuj emocje związane ze spacerowaniem po urokliwych uliczkach, zapach świeżych rogalików i melodie francuskich rozmów wokół ciebie. Pozwól tym uczuciom zintegrować się z twoim obecnym doświadczeniem, całkowicie się w nie zanurzając. Słyszałeś kiedyś o znaczeniu odczuwania zamiast wizualizacji? Jak przejście od niepokoju do pewności może wpłynąć na twoje manifestacje? A co jeśli klucz do manifestowania twoich marzeń tkwi w konsekwencji twoich codziennych praktyk? Zbadajmy razem, jak te techniki mogą przekształcić twoją rzeczywistość i przenieść cię na nowy poziom osobistego spełnienia. Inkorporacja nie polega na wymuszaniu sceny lub tworzeniu idealnego obrazu mentalnego. Chodzi o objęcie emocji związanych z realizacją twoich pragnień. Kiedy koncentrujesz się na uczuciach, obrazy pojawiają się naturalnie. Zamiast skupiać się na wizualnych szczegółach, skoncentruj się na odczuciu posiadania tego, czego pragniesz. Odczuwanie zamiast wizualizacji przyspiesza manifestację. Twój umysł zaczyna postrzegać twoje pragnienia jako obecne rzeczywistości, a to postrzeganie zmienia twoje działania i interakcje, ostatecznie przynosząc twój wyimaginowany świat do fizycznej egzystencji. Przejście od lęku do pewności jest kluczowe dla skutecznej manifestacji. Często martwimy się o logistykę naszych pragnień, takich jak jak, kiedy i co jeśli. Ten niepokój tworzy stan oporu, który blokuje naturalny przepływ manifestacji. Aby to przezwyciężyć, włącz codzienne praktyki medytacyjne, aby uspokoić swój umysł i skupić myśli. Podczas medytacji wizualizuj swoje pragnienia jako już spełnione. Skoncentruj się na uczuciach spokoju, satysfakcji i radości, które pojawiają się wraz z osiągnięciem tego, czego pragniesz. Twój umysł przyzwyczaja się do kojarzenia twoich pragnień z pozytywnymi emocjami, co zmniejsza lęk i zwiększa pewność siebie. Przekształćmy tę wiedzę w działanie, włączając te praktyki i zmieniając twoją rzeczywistość od wewnątrz. Aby przejść od lęku do pewności, kluczowe jest zmienienie swojego wewnętrznego dialogu.
Często niespokojny umysł jest pełen wątpliwości co do wykonalności Twoich pragnień. Zamiast pozwalać sobie na pytania, zastąp je afirmacjami pewności i sukcesu. Na przykład, jeśli starasz się o awans, nie pozwól, aby myśli typu „a co jeśli nie jestem wystarczająco dobry?” zdominowały Twój umysł. Zamiast tego potwierdź: jestem kompetentny i zasługuję na ten awans. Mów do siebie, jakby sukces był pewnością. Gdy Twoja podświadomość dostroi się do tego pożądanego rezultatu, Twój lęk przekształci się w pewność siebie. Inną skuteczną strategią jest angażowanie się w działania, które wzmacniają pożądany stan. Jeśli chcesz manifestować obfitość finansową, zacznij zarządzać swoimi obecnymi finansami mądrze i hojnie. Działaj tak, jakbyś już posiadał bogactwo, którego pragniesz. Małe symboliczne działania, takie jak darowizny na ważny cel lub inwestowanie w coś, co przynosi ci radość, wysyłają potężny sygnał do twojej podświadomości, że już żyjesz w stanie obfitości. Regularnie dostosowując swoje działania do swoich pragnień, zastępujesz niepokój poczuciem bezpieczeństwa i pewności. Aby poczuć głębokie bezpieczeństwo, że twoje manifestacje się urzeczywistniają, kluczowe jest przejście od niepokoju do pewności. W tym procesie kreatywna wizualizacja staje się potężnym narzędziem. Wizualizacja to nie tylko tworzenie obrazów w umyśle, ale pełne zanurzenie się w doświadczeniu pożądanego rezultatu. Na przykład, jeśli marzysz o zostaniu odnoszącym sukcesy autorem, nie ograniczaj się do wyobrażania sobie swojej książki na półkach. Wizualizuj całą podróż, uczucie klawiszy pod palcami podczas pisania, radość z ukończenia manuskryptu, przyjemność z trzymania opublikowanej książki i dumę z widzenia swojego nazwiska na okładce. Zaangażuj wszystkie swoje zmysły, aby stworzyć żywe i realistyczne doświadczenie. Ta praktyka bogata w bodźce sensoryczne sprawia, że twoja wizualizacja jest bardziej wpływowa, wzmacniając podświadomą wiarę w sukces. Aby udoskonalić swoją wizualizację kreatywną, możesz wykorzystać tablicę wizji lub prowadzić dziennik wizualizacji. Te narzędzia służą jako namacalne przypomnienia o Twoich celach i pomagają skupić Twoją energię mentalną. Tablica wizji może zawierać obrazy, cytaty i symbole reprezentujące Twoje pragnienia. Umieść ją w widocznym miejscu, wzmacniając swoją wizję i utrzymując cele na pierwszym planie. Alternatywnie, dziennik wizualizacji pozwala Ci opisać swoje pożądane doświadczenia w szczegółach, pomagając emocjonalnie połączyć się z Twoimi celami. Pisz o swojej przyszłości tak, jakby już się wydarzała, pozwalając, by Twoje emocje płynęły swobodnie. Ta praktyka nie tylko wyjaśnia Twoją wizję, ale także wzmacnia Twoje emocjonalne połączenie z celami, sprawiając, że wydają się bardziej realne. Ćwicz wizualizację kreatywną regularnie, nie jako okazjonalne ćwiczenie, ale jako codzienną rutynę.
Zarezerwuj konkretne momenty, takie jak rano i wieczorem, kiedy twój umysł jest bardziej otwarty. Podczas wizualizacji bądź zrelaksowany i skup się na pozytywnych emocjach związanych z realizacją twoich pragnień. Regularna praktyka sprawia, że twoja podświadomość akceptuje tę wizualizację jako rzeczywistość. Z czasem ten mentalny trening kształtuje twoje działania, decyzje i interakcje, dopasowując twój świat zewnętrzny do twojej wewnętrznej wizji. Aby naprawdę przekształcić swoje życie, przestań tylko oglądać filmy o manifestacji i stań się aktywnym uczestnikiem swojej własnej transformacji. Stosuj zasady, których się uczysz, eksperymentuj z różnymi technikami i odkryj, co działa najlepiej dla ciebie. Skup się na wcielaniu swoich pragnień i codziennym praktykowaniu wizualizacji kreatywnej. Przejdź od lęku do pewności, zanurzając się w uczucie spełnienia swojego pragnienia. Pamiętaj, kluczem do udanej manifestacji jest konsekwencja. Nie tylko chłonij słowa, żyj nimi. Ćwicz codziennie, pozostań zaangażowany i obserwuj, jak twój wyimaginowany świat staje się rzeczywistością. Twoja podróż transformacji zaczyna się od działania. Przyjmij moc, która w tobie tkwi i zacznij manifestować swoje marzenia już dziś.